Powinniśmy dojść tędy.
Okej.
Ładne miejsce na działkę, nie?
Ta.
Hej, hej, witajcie ponownie w The Last of Us Remastered. Jesteśmy po naprawdę intensywnej przeprawie. No i przejechaliśmy znowu kawał drogi. Nie wiem, gdzie dokładnie teraz jesteśmy, ale jest tutaj naprawdę pięknie. Trzeba przyznać. Mamy też zimę już za sobą, więc jest dużo cieplej. Wszystko się zazieleniło. Jeszcze się rozejrzymy na szybko. Hm. Ciekawe, jak my tu dojechaliśmy. <laughs> No nic, lecimy do Joela. E, no i idziemy przed siebie. Nie wiem, jaki mamy konkretnie cel, ale podejrzewam, że Joel będzie chciał wrócić do Tomiego. Bo tam mieli już całkiem bezpieczny przyczółek.
Tak. Uważaj na głowę.
Dobra. <clears throat> Już.
Ech. Już nie te lata. Nie mówiłem ci tego, ale często chodziłem z Sarą na takie wyprawy. Ledwo za nią nadążałem. Myślę, że... że polubiłabyś ją. Ona na pewno by cię polubiła.
Co?
Ale wyraźnie słychać, że Ellie jest nie w sosie. E, po, po wyjściu ze szpitala, kiedy ona się już obudziła, to Joel no, nie powiedział jej prawdy.
Super.
A, mamy komiks. Savage Starlight. Osobliwość. Księga czternasta. Podróżni zostali osłabieni na jakiś czas. Dzięki swojemu śmiałemu planowi, a także graniczącej z cudem ucieczce, Daniela stała się postacią nieomal legendarną w ostatniej straży. Natomiast ofiara, jaką złożył kapitan Ryan, uczyniła z niego męczennika. Jest to fikcja, w którą Daniela nie zamierza ingerować. Wiedziałem, że coś tutaj znajdziemy. Jeszcze sobie zajrzymy tutaj, bo widoczki są naprawdę ładne. W takim miejscu sobie rozbić obóz z takim widokiem? Mega.
Okej, ale ruszamy dalej. No i właśnie, yy, Joel nie powiedział Ellie prawdy. Nie wiem, czy no, próbuje ją chronić, czy może się bał, jak ona zareaguje. Ale trzeba przyznać, że no nie jest to łatwa sprawa w takiej sytuacji, żeby, żeby powiedzieć całą prawdę.
Ech, zobacz tam. Już prawie jesteśmy na miejscu.
Okej, wow. Mamy całe miasteczko przed sobą.
Już niedaleko.
Okej. Myślałem, że czeka nas dużo dłuższa przeprawa. Co tam się stało, Joel? Aha, trzeba się wspiąć.
Okej, mam cię. Podaj rękę. Idziemy.
Oj.
Zaczekaj. Wtedy w Bostonie, kiedy mnie ugryzło, nie byłam sama. Byłam z przyjaciółką. I ją też ugryźli. Nie wiedziałyśmy, co robić. Ona powiedziała, że musimy to przeczekać. To będzie takie romantyczne, jak razem stracimy rozum. Wciąż czekam na swoją kolej.
Ellie,
Miała na imię Riley i to ona umarła pierwsza. A potem Tess. Później Sam.
to nie twoja wina.
Nie, nie rozumiesz.
Rozumiem. Od dawna walczyłem tu o przetrwanie. Ty też. Nieważne jak. Zawsze odnajdziesz coś, o co warto... Wiem, że nie chcesz teraz tego słuchać, ale...
Przysięgnij mi. Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Okej?
Wow, okej. <laughs> Nie spodziewałem się, że to już będzie sama końcówka. O, naprawdę myślałem, że czeka nas jeszcze jakaś przeprawa, że coś się stanie, albo że po prostu w, w ostatnim odcinku się zakończy gra, albo że naprawdę jeszcze dosyć duża, długa droga przed nami. <laughs> A tu niespodzianka. O ja cię, to będzie niesamowicie krótki odcinek. <laughs> Ale myślę, że to jest całkiem, całkiem fajne zakończenie. Chociaż naprawdę myślałem, że dotrzemy jeszcze do Tomiego. Hm. No nieważne. W każdym razie gra była niesamowita. Jako że ma już te kilka lat, to myślę, że wszyscy ją widzieliście i wszyscy mogliście to przeżyć. Także nie mam co się tutaj rozgadywać. Na mnie zrobiła bardzo e, dobre wrażenie, bardzo dobrze mi się w to grało i na pewno jeszcze do tej gry wrócę e, w swoim wolnym czasie. Na pewno też zagramy sobie w dodatek. Dodatek, który nie mam pojęcia ile trwa, ale z tego co wiem, będziemy tam grali Ellie, e, Ellie no sprzed kilku lat. Nie, nie wiem dokładnie jak to wygląda, ale dowiemy się tego już niedługo. Mam nadzieję, że seria zrobiła na was tak dobre wrażenie, jak, jak i na mnie. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!